Ja dodam wszystko, ale to mogę coś tam dodać? To dodam.
Ja dodałam
Jaki mam level? Jaki mam level?
306.
No i co?
<laughs> 96 dopiero.
Dobra, ja dodam.
A nasza Oliwia ma 171. Oliwio, dzień dobry.
No, no co? Dobra, no dzień dobry.
Ale tu ładnie.
Bardzo dobry wieczór.
No, bardzo ładnie.
A, mogę ten.
Znaczy, gorzej, że jest ta muzyka tutaj.
O, tych.
To trochę denerwuje, bo telefon właśnie.
A mam takie pytanie, jak ja popycham te baloniki, jak ja własnych nóg nie widzę?
Nie wiem.
Siłą nacisku na ziemię. Może.
<laughs> Grawitacją powiadasz?
Tak.
Bardziej energią swoją. Masz swoje ducha, który duch robi za ciebie. Więc wow. Dobra, chodź, tańczymy. Ty łap niebieski, ty łap żółty, a ja łapię ze fioletowy.
<laughs>
Czy bardziej różowy.
Ale ta muzyka to jest hit.
<laughs> No tak.
Tańczymy!
Tańczymy.
Wihu, uhu.
O,
Zobacz, fingerprintsy.
Kto przełączył?
muzyka się przełączyła.
Ty przyłączyłaś.
Jak?
Ale tu jest głośno, przy ścianie.
Ty, a tu jest radyjko.
Ale Rudiko, ale głośno. Boże.
Ty, można wyłączyć.
Można? Ej, no można!
No można.
Słyszycie? Mogę już podgłośnić? A, tak, mogę wyłączyć.
To co, gramy?
No.
No tak. Ja już dostaję... Ja już jestem tego wystraszony.
Gramy! La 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 la.
La. Wskazówka. Utrzymaj wysoki poziom psychiki i w oświetlonych pomieszczeniach. Wow.
Słuchaj odległych dźwięków.
Ładowanie gry. 8.
Fajna wskazówka.
O, a widziałaś już journala, jak wchodzisz do gry?
Co?
Ej, a widziałaś nowy... Ej, wiesz, jak wygląda teraz zeszyt?
Ja tu widziałam wszystko, bo akurat mam odcinek. Ała! Ała! Nasza Oliwia jest lagiem.
<laughs>
<clears throat> Oliwia jest lagiem.
Mamy Marka Millera, który odpowiada wszystkim.
Oh my god. Dobra, ja sobie biorę talerz i...
Ja biorę termometr i gadajkę.
Ja biorę zdjęciarkę.
A u mnie jest tak zimno, że ja siedzę w
Tak, musimy.
Ja mam mgłę, prawda?
bluzie i w kocu.
O Boże, ale tę mgłę. Ej, nie polecam włączać wam mgłę.
Ja chyba mam, nie wiem.
Boże, nie. Ja mam mgłę i to jest straszne. Co włączyłam. O Boże. A, ej, ale jak wy zostawiacie tę mgłę, to jest ładne. O, 4 no.
No.
I taka fajna chmura jest. O ja pierdzielę! Szepta, szepta tutaj. Tutaj.
12 było.
No to tutaj, to mi szeptało.
12.
Ej, ej, weźcie sobie ten talerz. Usłyszycie, jak szepta, bo mi takie coś, takie.
Ja się boję tego talerza.
Takie. Bo ja tylko chciałam sobie włączyć licznik FPS-ów, takie.
Ej, no mi nic nie szepta.
No to poczekaj chwilkę, bo będę sama. Albo coś do niego gadaj, to ci powie.
Give us a sign.
O, kostka!
Nie straszy mnie.
Akurat pidojnąłem tam aparat, super. Kostka w piwni.
Are you here?
Jest.
Dobra, jednak
A może będzie Banshee, która będzie miała na mnie targeta?
Jest.
Banshee z targetem.
Może, bo to mi szepta tylko do mnie.
To wrzucę tam kruca. <laughs>
<laughs>
Nie no, wezmę nie UV, a EMF.
Ja sobie wezmę to i dotsy. Raz mi dots wleciał na ryj.
Tak?
Nie. O dobra, ja nie, ja muszę sobie ten dym wyłączyć, bo mi trochę przeszkadza.
Wow, dwa.
Co wzięłaś?
EMF-a i mam to.
Where
Are you here?
Are you here? Are you close? Give us a sign. Are you here? Please show yourself. Are you here? Pit, otworzyła coś. Bipczy?
Jest tam kamera?
Nie.
No.
Właśnie idę po
To wezmę kamerę.
Ale bipczy. Bipczy dwójkę. Ale ruszyła drzwiami.
Ja idę sobie.
To idę z ufałką.
Boże, dobra, nie, ja się boję, ja się tej mgły boję, bo mi zasłania wszystko. Ja wezmę kamery. Ona chyba za bardzo to nie chce gadać. Jest shy.
Szaj, mówisz?
Mhm. I do innej tego kruca.
Tatiana!
Co? Jest fingerprint.
Masz... No, poświeć mi.
Żurej kruca. Where are you? Are you here?
Weszło?
Weszło, weszło.
Halo? Ghost, jesteś tutaj? Nie ma cię, wypidajaj. Czyli mamy fingerprintsy, super. Idę zobaczyć orby.
Mhm.
Była za tobą?
Jezu.
Jak ty przeszłeś przez drzwi?
<laughs>
Normalnie.
Dobra, ta gra jest dziwna.
Ale tu się zmieniło.
<laughs> Ale ty dyszysz.
No.
Orby!
O, faktyko. Czyli Spirit Boxa można wykluczyć. Tak, Spirit Boxa można wykluczyć. I Ghostwriting można wykluczyć. I EMF można wykluczyć.
O, Banshee może być.
Banshee lub Hantu, czyli albo freezing, albo projektor.
Poczekaj, tam jest jedna kamera, to zobaczymy, czy tam jest. Ale jak będzie jak będzie Banshee, to raczej wiem, na kogo jest targetem.
Ciekawe, czy tam zimno jest.
Ej, bo jak wy sobie poszliście, byłem sam, to ona mi zruszyła drzwiami ciągle.
Teraz też jest, znaczy zero. Idę tam z temperaturką.
Podejrzewam, że będzie ta... Dobra, to wezmę świeczkę. Machen. Świeczkę więc. A, czujnik ruchu i zdjęcie ducha.
8, 8 stopni.
No to raczej freezinga nie ma.
Tu jest 6, 5.
6 tutaj. 5, 7, 8,
Czujnik ruchu został zrobiony. I łapcie to.
5, czekaj, spadło mi do 5.
Poniżej 3 stopni będzie freezing. Freezing może być też po pierwszym czwartą.
Aha, 4, 4, 5, 4.
Ale ta mgła jest fajna.
Polujemy na Banshee.
Mhm. A co nam zostało? Zdjęcie ducha.
Ej, bo mi się wydało, że widziałam Dotsa.
Czekaj, ja też popatrzę.
Oj, widzisz?
Tak, jest projektor. Czyli mamy Banshee.
Banshee.
Co? Jeszcze raz. Jakie mamy?
Ja tam Banshee. Banshee jest.
Mamy odciski palców, orby i projektor.
Ja pierdolę.
Banshee.
To będzie miało targeta na mnie.
Czy ja wiem?
Ale duchał do mnie.
Gdzie widzicie tu orby?
Orbę koło kibla.
No. Tak. O,
O, widziałeś?
Się pokazała się.
przeszło. Idziemy ją wywołać na zdjęcie?
Jak coś, to ja mam aparat. Jak coś, to mogę zginąć.
Też mam.
Ej, robiliście zdjęcie tym w kiblu?
Odcisków?
A czy robiliście zdjęcie kostki piwnicy?
Nie, nie mamy zdjęcia kości.
Chodźcie, no, zaprowadzę was do piwnicy.
A macie gdzieś tutaj kość?
Tak, w piwnicy jest, w piwnicy jest.
Do piwnicy.
To jak coś, to ja mam aparat.
Też mam. To tylko.
Hello, Banshee. Tak, I know, jestem targetem.
I know, jestem targetem.
Ale uspokój się, proszę cię.
Uspokój się, proszę cię.
Ej, czekaj, ja zobaczę aktywność, jaki jest target.
Pokazała mi się na docsach. Pokazała mi się na docsach, jak stąd wypiedają. Wlazłem jej w ryja.
Pokażesz mi się?
Ty tego nie chcesz.
Dwójki.
Ej, ty tego nie chcesz, bo ci teraz wlezie na ryja. O Boże, przyszło koło kibla. O, orby są koło... Teraz orby są w tym, w kantorku.
Pokażesz mi się?
Bo przylazła.
Kurwa, pokazało mi się.
No mi nie.
A ona ci często pokazuje.
Dobra, ja wychodzę. Do widzenia.
Nie jestem pewna tego zdjęcia, czy ja na pewno je chcę.
Wow, ale fajne zdjęcie.
Kość. Dobra, to co?
Robimy czy runaway?
Nie wiem, ja się zapytam.
Ja bym pojechała już.
No.
Ej, jak to zrobiłaś, że jesteś w grze duszki?
Co?
No, bo masz taki trochę inną ikonkę gry. Bo jak grasz Phasmo, to masz duszki.
Bo sobie zmieniłam?
Ja się zapytam jeszcze jednego osobnika, czy gra, ale pewnie napisze, że nie.
No to co? Zaznaczone wszyscy?
Banshee, tak.
Kurde, nie mogę napisać. Ja sobie zmieniłem teraz Steama, żeby pod P mam Steam Bara. Więc jak chcę coś, no to mam pod P i nie mogę na przykład napisać hasło.
U.
Kto je tabletki?
<laughs> Bo odjeżdżamy.
A tu Filip. Dobra, tu jest P. To ja sobie wezmę P, daj mi P. Daj mi P.
I co? Banshee?
Ej, mogło pis.
Banshee czy nie Banshee?
Banshee.
Ej, ja bym chciał, aby dodali do tej gry, że na przykład jak byłaby Banshee, to na koniec rozgrywki pokazywało, na kogo miałaby tam.
Mm. Ej, dobra. Szkoła, Asylum czy Low Street House?
Street House. Przepraszam bardzo, to źle wygląda.
Co źle wygląda.
<laughs>
Byliście w sobie.
Aha.
No, tak trochę.
Ale masz różowego nie zabierasz.
Ej, te baloniki się znowu poukładały w tym samym miejscu, ja je rozwaliłam.
Różowy jest cool.
To już nie są.
A.
Wy tam macie być. Tam.
Ja te radio sobie wyłączam. Dziękuję.
Też sobie włączyłam.
Muzyczka mi niepotrzebna. Farby są cool. Wow, o nie. To się zepsuło.
A, tu psika mam jeszcze.
<sighs> Jak mi się nie chce. O właśnie, zapomniałem.
Nie widać wcale, że ukryłam balonik w szafie, nie?
Ja nie widzę twojego balonika.
Nie. Ej, nie wiem, ej, bo tutaj balonika nie ma. Dobra, schowam, muszę coś skitram.
To może na nagraniu zobaczcie.
Ej, bo chyba każdy ma swoje baloniki, prawda?
Chyba tak.
Ja wszystkie baloniki tam pod tablicę daję.
Ej, ja widzisz tutaj tego balonika?
<laughs> Nie.
Ej, tego nie ma.
Ja raz zrobiłam balonika, że miałam na szafce.
A ja miałam tutaj balonika.
Ale wy nie widzicie moich, ale jak przechodzicie obok moich baloników, to je rozwalacie.
U mnie też tak samo.
<laughs>
A nie, u mnie to nie. Wlazłeś moje? Nie.
A w moje tak.
Everyone got it.
Tatiana zazwyczaj rozwala mi baloniki. Właśnie teraz stoi w balonie.
O.
Dobra, ready.
Willow! Willow!
No, ilo?
Willow, the best map.
Ej no, bo ja chciałam balony.
Startujemy. O, o, ja nie widziałam balonika.
Chciałam przyłożyć tę Tatianie balonem w nogę.
Duchy są znane z atakowania osób, które zbyt długo
Ja niestety widzę, jak Kuba chodzi w miejscu, więc nie wiem, jaką mam wskazówkę.
Nie, tu nie ma, bo mnie już zlagowało. Ja nie mam wskazówki, bo mnie zlagowało.
Aha, a ja widzę, jak Kuba chodzi w miejscu. Co ty, to na siłownię się chodzi, a nie.
Ja też nie.
O, dobry.
Siemanko.
Tatiana, bo się Kuba pyta, czy gramy.
Kuba, właź tu i oddawaj rzeczy.
Ja Phasmo, znaczy nie Phasmo, a DBD.
O, dziękuję.
Już tak niezbyt.
Ja też niezbyt, bo mi ta gra się znudziła już.
Czy mi się nie znudziła, ale no, ciężko wytłumaczyć. O,
Ja biorę zdjęciarkę i oczywiście najgorszą przedmiot, czyli talerz. Będzie mi dmuchać albo szeptać. Ale to nowe dźwięki.
Ja nie umiem z talerza korzystać.
Ja tam się miarę nauczyłem, ale... O, już, ej, bo to miałam dźwięki.
Już? Tak szybko?
No. Give sign o 4.
Ej, tu jest kość na tym.
A, fajnie. Ej, bo tutaj miałam jedynkę. Are you here?
Gdzie tutaj?
A bo to mnie łapie. Czekaj. Teraz?
Ewentualnie jest na górze. Nie, tutaj nie ma góry.
Ej, bo ty masz lokalne rozmawianie wyłączone czy włączone? No kostka jest, dzięki. Daj kostkę, ja idę po lalkę.
O, widzę piwnia, odważnie, odważnie.
Nie tuptaj mi po srańcu!
Tupta ci już?
No, tupło mi. O Boże, 4,0. Gdzie ty jesteś?
Znaczy to jest na piętrze, nie, bo nie ma go w piwni.
Are you here? No tuptałeś tu po srańcu, gdzie ty jesteś już? Poszłeś sobie stąd? No dobra,
13 miałam.
Ja mam 20. Trochę tutaj duszno.
0,2, 0,1. Ej, bo ja jestem ciekaw, czy ja mam lokalne rozmawianie, czy nie. Dźwięk. Lokalny głos, czat głosowy
Ja cię mogę podgłośnić, zobaczymy.
wyłączone. A, ja to wyłączam.
Jezu święty, proszę mi tutaj drzwiami nie atakować.
Poczekaj, ja mam wyłączone, czy co? Wyłączone, dobra. Czy włączone? No ja już nie wiem. Włączone, wyłączone, dobra.
Włączono, nie wyłączone, o. O, 12 mam tu. 8.
10, tutaj jest. 11.
Tu jest.
Tutaj.
Ale to od razu tego
O, fingerprinty.
O!
O, fingerprintsy! Oh my god.
Proszę zdjęcie robić.
A, no ej, bo on na sam początek pierdyknął te.
Kuba!
<laughs>
Pierdyknął w okno, bo ja coś słyszałam takie pierdyknięcie. I miałem mówić, że to jest tego, szepnął.
Sam piernąłeś.
Co powiedziałaś?
Że piernąłeś.
<laughs> Aha. Dobra, ja biorę to, no kurde, daj to.
Ja wezmę gadajkę i książkę.
A odpowiada komu? Samotnym czy wszystkim?
Wszystkim.
A, o, to znów, no to fajnie. No, dla nas to good.
No. Are you here? Kubek rzucił.
No.
A no jest tutaj.
How old are you?
O Boże, bipczy. Ile?
3.
How old are you?
Kubik, ja muszę mu zapidoić.
Are you here? Are you here? What do you want?
Dobra, mam.
Nie odpowiada.
Nie zamykaj, nie zamykaj. Ja mu zapidoiłem rzeczy. Dobra, mam rzeczy. I to są tylko moje. To jest do kawy. I moje, i do herbatki. O.
Są orby.
Są orby. A no są orby.
Odciski, orby.
Ej, jeśli to znowu jest, to jest znowu Banshee lub Hantu.
No nie, no weź kociej. Zobacz. Zobacz. I znów to samo. O, wykreślamy to, wykreślamy może mroźne. A nie, to będzie akurat znów pewnie tego.
Banshee lub Hantu. Znaczy, czy to jest Banshee? Nie wiem.
Tam powinna być moja kamera jedna.
Nie wiem, ja biorę drugą.
Pidoj mi tam. Ej, bo jeszcze mam czas nie minął nawet. Ja już mam prawie ducha. Ej, ktoś zapalił światło. O! Chyba, ja już chyba wiem, co to za duch.
Co to za to?
Dmuchnął świeczkę.
Chyba Banshee, bo mi coś przylazło, ale jeszcze to ja nie wiem. Pidoję tam jeszcze jedną.
Dobra.
Latarkę.
To teraz ja popatrzę.
Ale no. A, to za dwie. Wezmę krzyża. A minął czas? Jeszcze 5 sekund.
A zgaś światło tam.
Właśnie chcę to zrobić. No, a nie, ja sobie wezmę termometra. Termometry.
Siema Ghost. Siema Ghost, jak tam u ciebie? O, zgasiłeś sam światełko.
Nie, nie, zgaszona zostało.
Ja zgasiłam.
Czy ty se Ej, duch se poszedł, nie ma już freezing. Tutaj. Ej, bo tu zimno już nie ma. Poszedł sobie.
Nie, jest freezing, bo miałeś dymek, miałeś dymek.
Freezing tutaj jest?
Tak, miałeś dymek.
Ej, bo tutaj freezingu nie ma nawet. Idę tam.
Ale widziałam dymek z parę z ust, wiesz, u ciebie na kamerze.
Ej, bo tu, o dobra, jest freezing, bo poniżej.
Czyli to jest Hantu. Teraz to jest Hantu.
Jest 2,8, czyli będzie freezing, to jest pewne.
Mhm.
Czyli mroźny Hantu.
Ej, i znowu zdjęcie ducha i Ghost Event.
Davis. Nie, Daniel Harris.
Zobacz, Karolina, mam kota. To jest tak popularny kot.
Gdzie masz kota?
Słodki kot.
I ładny. Mam podobnego.
Super.
To.
Wolę psy, ale okej.
<gasps> O ty!
<laughs>
Zaraz wrócę, poczekajcie.
No, ale ja nie mam nic do kotów, nie? Ale po prostu wolę
Poczekaj chwilkę. Stój w miejscu. Dzień dobry, panie duszku. Wypożyczam jedną rzecz. O ty! Masz! To jest dla ciebie.
Po co mi krzyż? Ja nie wierząca.
Bo to jest. No dobra, ale na ciebie, bo ty nie lubisz kotów chyba, bo wolisz psy. Więc łap krzyża.
Lubię koty, lubię psy, tylko że wolę psy. A tak to ja lubię wszystkie, nawet myszki.
Łap krzyża.
Ja nie wierząca, to nie będę łapać.
To krzyż. Dobra,
O, przeszedł przez stół.
Ale ja panią tego zrobię, że pani woli koty. Więc no, o, jest sól jeszcze.
O, -4. -5. -7.
A ja bym chciał stópki, ale trudno, już nie będę miał stópek, bo zmarnowałem wszystko. Co za pidol krzyż? Odaj krzyż!
Wiesz, nie ma stópek.
O, ktoś mi zabrał krzyż. Smutno mi.
Byłaś w drzwiach.
No wiem.
A ja mam krzyż. Dobra.
Tu jest krzyż. Tu.
Co ty cudujesz? Tu jest krzyż. Ten, który mi dałeś.
-9, ojeju. Ale mrozisz. Panie. Minus 11.
Panie Daniel.
Ło, otwiera mi drzwi, pan Daniel.
No niech pan Dobra, już zrobię egzorcyzm dla pani Karoliny. Teraz duchu masz z powrotem krzyż. Nie będziesz zły.
O Jezus. Ja chwilka, bo pies mi drapie do drzwi.
A dobra, ostatnia rzecz, abym cię przekonał do tego, to łap, chodź tu. I ty. To już, to łap siano. Łap siano, łap siano. La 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 la. I został okruszek. Zabij to się wszystko, kwiatki nawet.
Tatiana, Tatiana.
Co?
Zamiast tego,
Wracamy do wana.
Lecimy.
zamiast wypłaty bierzemy tego rzeczy.
Ty na kucaku idziesz. <laughs> Wiesz, jak śmiesznie chodzisz na kucaku?
<laughs>
Patrz.
Co ja zrobiłem?
O Jezus. Teraz nie.
Ej, pomóżcie mi, bo ja tego nie mogę postawić, bo jestem upośledzony.
Przecież to zawsze było wiadome.
Czekaj, daj. <laughs>
Aha.
Każdy ma?
Tak.
No to Hantu?
Ja nie. Ja nie. Łap Biblię. Łap książkę moją. Daj autograf.
Za darmo? Nigdy.
<laughs>
O ty.
Dobra.
Łap sól.
Idziemy? Mam w domu, nie potrzebuję.
Tak. Jedziemy.
Dawaj to. To trzeba tu postawić. Dobra, już nic. I hantu.
Hantu?
Hantu. U, farmhouse.
Dowód kości.